Zwolnienia po tragicznej premierze, masa liczb, plotek i nie tylko. Zapraszam do materiału. Witam serdecznie, nazywam się Grzegorz Wątroba, to mój kanał Okiem Deva. Jeżeli chcecie wspierać jego rozwój, zapraszam do lajków, subów, udostępniania, dalej dołączenia do Patronite'a czy też Discorda, tak ci wspaniali ludzie, których widzicie teraz na ekranie. Wszystkie linki znajdziecie w opisie. Oto moje krótkie podsumowanie wiadomości. Z ostatnich dni niedużo się działo, nie aż tak dużo można powiedzieć. Na pewne wiadomości czekam, aż się sprawa rozwinie, żeby mieć bardziej kompleksowy obraz. Na niektóre czekam na pozwolenie, żeby o nich mówić, dlatego mi obejmuje NDA, więc tutaj na razie tak, dzisiaj będzie troszeczkę krócej, wydaje mi się, tak więc przejdźmy do konkretów. W pierwszej kolejności zwolnienia po tragicznej premierze. Build a Rocket Boy Studio odpowiedzialne za grę Mind's Eye podobno rozpoczęło proces masowych zwolnień pracowników. Według raportu ign, który powołuje się na anonimowe źródła w studiu, edynburski deweloper zaczął dzisiaj 45-dniowy proces konsultacji z pracownikami. Zgodnie z brytyjskim prawem, jeżeli firma planuje zwolnić mniej niż 20 pracowników, nie musi rozpoczynać procesu konsultacji. W przedziale 20 do 99 pracowników to trwa 30 dni, powyżej 100 około 45 dni, takie są tam przepisy. Później mówi się, że w samej firmie właśnie Build a Rocket Boy co najmniej 100 z szacowanych 300 pracowników firmy w Wielkiej Brytanii może stanąć w obliczu zwolnienia. Studio zatrudnia 200 dodatkowych pracowników za granicą i od czasu premiery Mind's Eye 10 czerwca media społecznościowe zostały zalane falami po prostu filmów przedstawiających problemy techniczne i błędy w grze. Sytuacja pogorszyła się do tego stopnia, że PlayStation zaczęło zwracać pieniądze wielu graczom, co jest rzadkim przypadkiem, ale no ostatnio tak ciężko i tak masowo to były zwracane pieniądze dopiero przy Cyberpunku, przy samej premierze, a wszyscy pamiętają chyba, jak to wtedy wyglądało. I studio wydało oświadczenie, w którym stwierdziło, że jest załamane, przeprosiło, mówiąc, że jest w pełni zaangażowane w zapewnienie wszystkim graczom wspaniałego doświadczenia i będą to naprawiać, natomiast no premierę ma się tylko raz. I tak naprawdę później jasne, można odbudować zaufanie, oczywiście, natomiast statystycznie patrząc na powiedzmy stopień strat i to, ile kosztuje to odbudowanie zaufania i potem ewentualna sprzedaż i tak dalej, i tak dalej, pokazuje to często właśnie ten obraz, że jeżeli się zepsuje coś na premierę, jasne, można odbudować to zaufanie, zdarzają się takie przypadki, natomiast wciąż nie zarobi się tyle, ile przy raz dobrze zrobionej udanej premierze. To jakby historia pokazuje, dane wszystkie pokazują, także tutaj raczej nie ma szans na zbyt duże odkupienie z racji tego, że nawet jeżeli zostaną rozwiązane problemy techniczne, to problemy z designem i problemy, które tkwią w rdzeniu tej gry, no nie zostaną naprawione tak łatwo. Ocena gry na Metacritic wynosi około 38% dla wersji PC i 28% dla wersji na PlayStation, co czyni ją najniżej ocenianą grą na Metacriticu w tym roku, znacznie niższą niż jakakolwiek inna gra w roku zeszłym. Nie radzi sobie również na Steam, bo tam ma ponad 1800 recenzji i tylko 37 jest pozytywnych, więc też jest kiepsko pod tym kątem.
W wywiadzie dla VGC na początku tego miesiąca przed premierą gry zastępca dyrektora gry Mind's Eye Adam Whiting powiedział, że chociaż Build a Rocket Boy pracowało zarówno nad Everywhere, czyli nad tym projektem, w którym ma być taki bardziej user-generated content, czyli wchodzicie sobie po świecie i tam budujecie sobie te wszystkie asety i tak dalej, czyli tworzycie taki ala Roblox to miało być trochę w tym stylu, no to większość jednak twórców skupiała się na Mind's Eye, no i niestety widać, że mogli się najpierw skupić nad jednym projektem i zrobić go do końca dobrze, a nie robić dwa naraz. Tutaj ta technologia miała być wspólna, ale widać, że to poszło troszeczkę w dziwnym kierunku. I tutaj cytat: chociaż mamy duży zespół deweloperski, a część zespołu przez jakiś czas skupiała się na Everywhere, prawdopodobnie większa część zawsze koncentrowała się na Mind's Eye. Gra tego rodzaju jakości i skali potrzebuje wielu artystów, wielu programistów, wielu wszystkich specjalizacji. Potrzebuje dużo miłości i tutaj ewidentnie chyba tej miłości zabrakło. Dlatego, no bo faktycznie gra jest w stanie technicznie bardzo złym. Gdzieś to po prostu skręciło w nieprawidłową stronę i raczej tutaj nie ma szans na to, żeby to się w jakikolwiek sposób miało poprawić i odkupić, ale przejdźmy dalej, bo zwolnienia są nie tylko w firmach, które miały bardzo złą premierę, też w firmach, które po prostu miały złe kontrakty. I tutaj deweloper gry Still Wakes the Deep, studio The Chinese Room, tutaj dokonało niewielkiej liczby zwolnień po wydaniu dodatku Siren's Rest DLC do swojej nagrodzonej przez BAFTA gry w tym roku. I tutaj to można było wyszukać właśnie po LinkedInie, że około 10 pracowników ze studia oznaczyło się jako poszukujących pracy. Firma należy do Sumo Group, która w lutym ogłosiła, że skupia swoją działalność na usługach deweloperskich i porzuca właśnie wewnętrzne projekty. I tutaj Chinese Room akurat nie wiem, na ile mogę mówić, jakie tutaj są aktualnie relacje między Sumo Group a Chinese Room, więc nie mam zamiaru jakby rozszerzać tego wątku, natomiast trzeba pamiętać, że Chinese Room pracuje też nad Vampire the Masquerade Bloodlines 2 i na tym się aktualnie skupiają. Ten projekt też w sumie nie mogę mówić o jego statusie, natomiast oczekiwania względem tego projektu urosły już tak dużo przez lata, a ludzie niektórzy zdążyli o nim zapomnieć, że niezależnie w jakim stanie ta gra wyjdzie, i tak nie spełni tych oczekiwań. Może tak. Natomiast wciąż no, The Chinese Room funkcjonuje, kończą właśnie tego wampira, a ile to im jeszcze zajmie, to już jest inna sprawa. Natomiast no niestety widać, że też dotykają tych twórców zwolnienia mimo wszystko. Następnie przejdźmy do gamedevowych liczb. I tutaj NeoWiz ogłosił, że IP Lies of P z powodzeniem utrzymuje swoją globalną popularność, torując drogę do potencjalnej długoterminowej franczyzy. 20 czerwca firma NeoWiz ogłosiła, że jej właśnie, powiedzmy, Souls-like z Pinokiem Przekroczyła 3 miliony skumulowanych sprzedanych egzemplarzy na całym świecie. Obejmuje to zarówno sprzedaż podstawowej wersji Lies of P i DLC The Prologue. Ten łączny wynik uwzględnia cyfrową i fizyczną sprzedaż. No 3 miliony to jest całkiem solidny wynik jak na grę, no można powiedzieć double A kierującą się w stronę AAA. W ciągu miesiąca od premiery gra sprzedała się w milionie egzemplarzy, osiągnęła 7 milionów graczy w zaledwie 5 miesięcy. Ponad 90% sprzedaży pochodziło z rynków zagranicznych, w tym Ameryki Północnej, Europy i Japonii, co demonstruje jej globalną atrakcyjność. Co ciekawe, NeoWiz ogłosił również, że każdy deweloper z zespołu Lies of P otrzyma premię za wcześniejszą premierę w wysokości 10 milionów wonów, czyli około 7200 dolców. Otrzymają 2 tygodnie płatnego urlopu. Również członkowie Round 8 Studio, zespołu odpowiedzialnego za grę, otrzymają w prezencie Switcha dwójkę, każdy z nich, także spoko. Round 8 zatrudnia około 300 deweloperów. Urlop jest dodatkiem do 15 dni płatnego urlopu wymaganych przez koreańskie prawo. Tak więc no, spoko bonus. Następnie Rematch, gra piłkarska dostępna w Game Pass, osiągnęła milion graczy po pełnej premierze na PlayStation, Xbox i PC. To już teraz do miliona dosięga, bo tutaj wprost mówi się o... Aha, okej, milion graczy wszystkich, natomiast 92 841 tysięcy jednoczesnych graczy na Steamie, czyli prawie 100 tysięcy, jak na taką grę to jest naprawdę solidny wynik, no bo to jest taki powiedzmy double A Rocket League z ludźmi, czyli piłka nożna, no bo Rocket League to jest piłka nożna z samochodzikami, a tutaj mamy po prostu ludzi. Od Sloclap swoją drogą, czyli twórców chociażby Sifu, także tutaj trzeba powiedzieć, że całkiem solidnie to zadziałało. Dodatkowo jeszcze był wyciek danych Segi, który ostatnio właśnie prezentował wyniki finansowe i tutaj będziecie mieli podlinkowane jakby dane do dokumentów. Mieli kiepsko zakodowany PDF z danymi prezentacji i można było stamtąd wyciągnąć właśnie wszystkie dane, jak się sprzedawały całkowicie ich gry, powiedzmy, na rynkach. Tutaj mamy oczywiście podział na kolejne lata, ale nas interesują te skumulowane liczby. No i piąta persona ponad 7 milionów sprzedanych sztuk, całkiem solidnie. Sonic Frontiers ku memu zaskoczeniu ponad 4,5 miliona. Bo nie jestem fanem, natomiast nie wiedziałem, że aż tak dobrze się to sprzedało jak na taką markę. 3,5 miliona Team Sonic Racing, Total War 3 Kingdoms ponad 3 miliony, Yakuza Like a Dragon prawie 3 miliony, Sonic Superstars prawie 2,5 miliona, tak samo Warhammer 3, Shin Megami Tensei 5 łącznie z Vengeance ponad 2 miliony, Persona 3 Reload ponad 2 miliony, no i Like a Dragon Infinite Wealth lekko ponad 1,5 miliona i prawie milion The Man Who Erased His Name. To wiadomo, że powiedzmy tam kolejne te dodatki, które są bardzo wtórne, będą się gorzej sprzedawały. Tutaj akurat to jest powiedzmy dodatek, który przerodził się w jakby osobną grę, no ale wciąż te liczby są całkiem solidne i patrząc na komentarze, jeżeli chodzi o wyniki finansowe Segi, no to nie płaczą z tego powodu, także chyba jest git. Ostatnio też pojawiły się spekulacje, o których wspominałem wcześniej, jeżeli chodzi o emulator Xenia i ludzie, którzy tam pracują, ponoć mieli umowę z Microsoftem i tutaj macie na zrzucie ekranu komunikat zespołu Xenia, który wyraźnie zaprzecza jakiejkolwiek współpracy. Spekulacje zaczęły się od doniesień insidera Ecstasys, który właśnie wspominał, że taka współpraca gdzieś istnieje, a tylko się o niej nie mówi, bo twórcy mają NDA. Natomiast Jez Corden, ten, który jest dziennikarzem Windows Central i on jest takim, jeżeli on coś o czymś mówi, to zazwyczaj to się sprawdza, albo przynajmniej sprawdzało się w jakimś tam przedziale czasowym. No i właśnie on stwierdził, że no to jednak nie jest prawda, to nie słyszał nic w różnych przeciekach wewnątrzfirmowych, tak samo inni leakerzy też wspominali, że pytali się u swoich źródeł i również nie byli w stanie dociec do tego, czy właśnie ludzie od Xenii coś kombinują z Microsoftem, czy nie. Mimo to Ecstasys dalej się upiera, także zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Natomiast nie ma tutaj dowodów konkretnych potwierdzających te spekulacje. Kolejno to jest coś, o czym parę osób mi wspominało w komentarzach i mówię to tylko dlatego, że dla iluś osób widać to jest bardzo ważne, natomiast dalej nie znalazłem nigdzie indziej żadnych konkretnych, pewnych źródeł, tylko znowu to jest materiał jednego typa. To się troszeczkę teraz rozkłada po internecie, być może w końcu jakiś dziennikarz zrobi jakieś konkretne śledztwo w tej sprawie. Natomiast jest materiał, który właśnie pokazuje, że ten strajk SAG-AFTRA no, ma toksyczne przywództwo i w ogóle ten cały związek zawodowy nie działa konkretnie w interesie wszystkich aktorów głosowych, czyli no, tutaj zarzuty, jakie są w tym materiale, to jest to, że związek zawodowy układa warunki pod siebie, później dokonują pośredniego przymusu, czyli albo aktor głosowy jakiś jest w związku, albo ma po prostu gorsze warunki na planie, albo blokuje mu się dostęp do określonych właśnie fuch, także to są niestety takie mechanizmy, które występują w wielu związkach zawodowych i to są właśnie te rzeczy, o które zazwyczaj ludzie, jak u nas krytykują związki zawodowe, to właśnie o nich wspominają i mam wrażenie, że takie właśnie te mechanizmy są wspólne dla wszystkich związków zawodowych, w których przywództwo jest powiedzmy o wątpliwej etyce. Tylko że zaznaczam tutaj, że to wszystko to są twierdzenia jednego człowieka, który zebrał ileś tam doniesień różnych po internecie. Wciąż to nie są potwierdzone oficjalne informacje. Jeżeli jakiś dziennikarz by to przynajmniej potwierdził jakąś dokumentacją, to by było spoko. Natomiast te osoby, które mi zaznaczają właśnie, że no ten strajk SAG-AFTRA to jest no, nie jest tak naprawdę w interesie aktorów głosowych, że to jest tylko nabijanie sobie kabzy przywództwa i tak dalej. Być może nie znalazłem na to żadnych dowodów w internecie, natomiast faktem jest to, że często właśnie w takich mechanizmach wewnętrznych zdarza się właśnie jakiś ostracyzm, jakiś ten pośredni przymus, kierownictwo nie mówi głosem wszystkich członków, tylko jakby robią wszystko w swoim własnym interesie. Natomiast tak jak mówię, brakuje tutaj oficjalnych potwierdzeń, ale możecie sobie sprawdzić sami ten materiał. Bardzo chętnie przekonam się o tym, żeby tutaj było to bardziej kompleksowo przedstawione. Bardzo chętnie zgłębię temat, jeżeli pojawią się jakieś oficjalne źródła, wtedy może zrobię bardziej kompleksowy materiał. Tutaj ten człowiek, który właśnie stworzył ten filmik, który jest dość długi, w sumie są dwa i one są tam podlinkowane, także sobie znajdziecie to w opisie. No, pozbierał trochę tych informacji, tylko dalej, to są wszystko plotki i doniesienia. Dlatego właśnie nie robię z tego oficjalnego dużego newsa gdzieś tam w segmencie, bo wolę, aż wszystkie fakty wyjdą na jaw i zostaną oficjalnie potwierdzone, wtedy bardziej uda się kompleksowo oddać jakby naturę problemu, o może tak. Bo nie twierdzę, że właśnie nie ma tego toksycznego przywództwa, nie twierdzę, że tam nie ma problemów, absolutnie nie o to chodzi. Tutaj bardziej chodzi mi o to, żeby wszystko jakby zebrać w jednym miejscu i żeby mieć jakby fakty jasno wyłożone. Idźmy dalej. A teraz trzymając się jeszcze w klimacie plotek, to wcześniej w tym tygodniu prezes Xboxa Sarah Bond ogłosiła wieloletnią współpracę między Microsoftem a AMD dotyczącą chipów, które będą napędzać sprzęt Xboxa następnej generacji. To, co wyróżniało się przy tym ogłoszeniu, to sposób, w jaki Bond opisała tą generację. Cytuję: chodzi o zbudowanie platformy do gier, która jest zawsze z tobą, byś mógł grać w gry, które chcesz na urządzeniach, gdziekolwiek chcesz, dostarczając ci doświadczenia Xbox nie zamknięte ani w jednym sklepie, ani nie związane z jednym urządzeniem. Więc to no, trochę brzmi jak PC, mobilny PC i różne inne formy PC-ta. I jeden z insiderów zauważył, że jeżeli konsola miałaby obsługiwać wiele sklepów z grami, musiała być sprzedawana z zyskiem. To jest taka teza bardzo luźna, można powiedzieć, i znowu nie potwierdzona nigdzie. Natomiast właśnie zakłada, że taka konsola mogłaby kosztować ponad $1000. I obecnie po niedawnych podwyżkach cen przez Microsoft to nie wydaje się znowu aż tak bardzo wygórowana sprawa, patrząc, że chociażby najnowszy, najbardziej wypasiony ten Xbox Series X z 2 terabajtami dysku kosztuje 729, tam 730 dolarów powiedzmy, i to jest drożej niż piąte PlayStation w wersji Pro, które kosztuje 700 dolców. Oczywiście, jeżeli nowa konsola będzie bardziej skierowana w stronę PC, no to tutaj właśnie te koszty technologiczne mogą być inne, więc te 1000 dolarów może nie być znowu aż tak bardzo wygórowaną ceną. Już teraz nadchodzący handheld podobno będzie kosztował blisko tej granicy, no bo mówi się, że właśnie ten ROG Xbox Ally może kosztować około 900 euro, więc to już tak powolutku sięga do tego, żeby za parę lat mieć najnowszego Xboxa za 1000 dolarów. To nie wydaje się takie kompletnie nierealistyczne.
Natomiast no mówię, to jest plotka i czas pokaże tak naprawdę, jak to będzie wyceniane. W zasadzie to z takich newsów konkretnych to jest tyle. Jeszcze chcę poruszyć tutaj kwestię wydarzeń, do których warto, że tak powiem, dołączyć, na których warto być i też jeżeli chcecie, to tam mnie znajdziecie. Prawdopodobnie będę na nich wszystkich, więc tak. Po pierwsze, konkurs zespołowego tworzenia gier komputerowych, jak zwykle co roku ZTGK, wspaniała sprawa, wspaniała impreza od 26 czerwca, czyli w czwartek, piątek tutaj będą prezentować właśnie studenci i licealiści swoje projekty, w tym projekty na własnych silnikach, także to jest fascynująca sprawa. Oczywiście możecie liczyć tutaj na moją relację z tego wydarzenia, jak tylko wrócę właśnie z tejże imprezy, także bardzo gorąco polecam. Następnie 5 lipca Hello GameDev Conference we Wrocławiu, tutaj na DSW i oczywiście zapraszam, bo będzie po pierwsze za darmo, po drugie będą wykłady, będą strefy z wystawionymi właśnie grami, jakiś chill zone, takie rzeczy i oczywiście Hello Game Jam, także zapraszam serdecznie. Też sam tam będę wykładał, coś tam o optymalizacji opowiem, ale naprawdę wykładowców, tam prelegentów nie brakuje. Będzie sporo ciekawych osób, które opowiedzą o swoich doświadczeniach z tworzeniem gier, także serdecznie zapraszam. Właśnie teraz widzę, że mi rogi Borys tutaj mignęli, także tym lepiej, tym śmieszniej, tym bardziej zapraszam w takim razie 5 lipca, czyli to jest sobota, niedziela od 10 do 17. Następnie 6 lipca, czyli w niedzielę, będzie koncert Final Symphony 2 z muzyką z Final Fantasy i wcześniej właśnie, bo to koncert sam zaczyna się o 18, o 16:30 będzie o 16:30, teraz sam nie jestem w 100% pewien i nie zapisałem sobie nigdzie tej informacji, ale będziemy mieli panel dyskusyjny, na którym też będę i będziemy mówili o wpływie muzyki Final Fantasy na branżę gier wideo, na gry wideo w ogóle i on będzie odbywał się przed koncertem chyba 16:30. Myślę, że tam jeszcze znajdziecie te informacje, podlinkuję wam je w opisie, także zapraszam. I wydarzenie bardziej odległe, bo 19 września do 21 września, czyli od piątku do niedzieli, Copernicon w Toruniu, na którym już się zadeklarowałem, że będę. Także mamy tutaj dopiero już porę wczesnojesienną, ale Toruń jest piękny o tej porze roku, jak i o każdej innej chyba. W każdym razie też zapraszam i polecam, bo to jest piękny festiwal, jeżeli chodzi o gry, komiksy, cosplay i inne tego typu rzeczy związane właśnie z popkulturą. Tak więc zdecydowanie warto i tam też coś opowiem, też tam będę. Tak więc podsumowałem wydarzenia, podsumowałem też najnowsze wiadomości. Kolejna porcja już niedługo, a póki co wszystko w tym materiale. Zapraszam do lajków, subów, komentarzy, dołączenia do Discorda, Patronite'a czy dowolnej innej formy wspierania, tak jak ci wspaniali ludzie, których widzicie teraz na ekranie. Linki znajdziecie w opisie, w ten sposób doceniacie też pracę Izy i Łukasza, którzy upiększają moje nagrania. Dzięki wielkie za wysłuchanie i do zobaczenia w kolejnym materiale na Okiem Deva.